Cześć, witajcie w nowym filmie. Chyba każdy z was zna super minionki. I dzisiaj zrobimy oko super minionka Mela. Okej, zaczynamy. Żeby zrobić oko super minionka Mela, to potrzebujemy pustej butelki po wodzie. Gdzie? Potrzebujemy takiej opaski z guzikiem. Poproszę lepiej rodziców, żeby ci patrzyli. No tak, jeszcze musicie to odetnąć, ale też poproszę o to rodziców, ale nożyczkami i pustą rolkę papieru. Musicie tutaj też naciąć, byle gdzie, ale żeby naciąć taką małą dziurkę, żeby to przewlec. I wróciliśmy po krótkiej przerwie. Poproście rodziców, żeby wam tutaj zrobili dwie dziurki, żeby, żeby mieć opaskę jeszcze. Bo wiecie. I macie pustą rolkę papieru, więc, więc albo ją, no wiecie, malujecie na czerwono, albo, albo czerwonym papierem owijacie. My akurat czerwonym papierem, o, ja, na, ja z moją mamą owinęliśmy to papierem czerwonym, a teraz to przyklejmy tutaj klejem ze sztyftu. I wróciliśmy po krótkiej przerwie. Jeżeli nie chce wam się przykleić na super glue, użyjcie po prostu czerwonej taśmy. Jednak owinęliśmy to taśmą, bo na super glue nam się nie chciało ciąć. A teraz to przymierzę. Uwaga, uwaga i... I oto ja! Uwaga, bo będę strzelał.